Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Na wstępie chciałem Wam powiedzieć, że intra nie ma z tego względu, że nagrywam w cztery K i w H D R-ze, więc trochę inaczej, no zdecydowanie inaczej niż zwyczajnie. Nie chciałem tego wszystkiego zmieniać, niszczyć i, e, i dostosowywać i mam nadzieję, że YouTube mi tego nie zmieni i będzie sobie można to obejrzeć nawet na większym ekranie i ewentualnie sprawdzić, zobaczyć, co się w tym zbaniaku moim zmieniło. A jak widzicie, trzysta lit-, trzysta litrów jest po lekkim liftingu, nie mówię po dużym liftingu, chociaż wyciągnąłem wszystko praktycznie co się dało, czyli wszystkie rośliny i wszystkie korzenie, które mi się udało wyciągnąć, a zostało tylko podłoże i kamienie. Przede wszystkim podłoże i kamienie zostało ze względu na obsadę, która się niewiele zmieni. Wylatują, jak wiecie, i wyleczyć nie mogą ziemiojady, ale zostaną kiryski, dla których tutaj jest piasek przede wszystkim. Druga sprawa to pod tymi głazami tam jest siatka budowlana i pod siatką jest ziemia ogrodowa, która tam była położona, która na pewno już jest w tej chwili, no myślę, że już jest jałowa, aczkolwiek nie była specjalnie jakoś tam użytkowana, ale po tylu podmianach i po tym, co ten baniaczek przeszedł, to już na pewno tam wiele składników odżywczych w niej nie zostało. Zwłaszcza, że wszystkie rośliny, które w tej chwili są w tym zbiorniku, to są rośliny tak zwane epifity, czyli trzy czwarte to są mikrozoria i jest trochę jeszcze anubiasów. No i trochę mchów jeszcze zostało. I to tyle, co jest z roślinności w tym zbiorniku, więc, więc roślinność jest bardzo, bardzo prosta. Dlaczego w ogóle ta zmiana? No, coś mnie korciło od dłuższego czasu i denerwowało mnie to przede wszystkim, że za tymi moimi wyspami było bardzo dużo miejsca. Tam na początku były, był cały osprzęt, były filtry wewnętrzne, do których chciałem mieć łatwy dostęp, więc te wyspy były na tyle duże, na tyle duże odstępy, żebym mógł się do tego spokojnie tam z tyłu dostać. W tej chwili to wszystko zostało zlikwidowane, więc całe wyspy mogłem przesunąć na tył. Zostało tam troszeczkę miejsca, dla mniejszych ryb bez problemu się mogą tam zmieścić. Ta lewa wyspa na tyle ma dużą tam przerwę z tyłu, że również tam dwa ziemiojady czy trzy mogą się spokojnie jeszcze zmieścić, ale oczywiście one sobie na to nie pozwalają, więc siedzi tam tylko i wyłącznie jeden ziemiojad. Dla mnie to jest lepiej, uważam, bo efekt wizualny dla mnie jest fajny. Skalary i tak się specjalnie nie chowały z tyłu, ale są w tej chwili tak uważam bardziej widoczne, aczkolwiek Jak tak teraz na nie patrzę, to czy na zdjęciach, czy na filmach są prawie w ogóle niewidoczne z racji swojego koloru. Optycznie patrząc tak gołym okiem je dobrze widać w baniaku, ale na tle tego czarnego tla, tła i tego, jak wygląda baniak, to niestety jednak wybór może czarnych ryb nie był może najlepszym. Trzeba było na przykład wybrać, nie wiem, czerwone albo jakieś fluorescencyjne. Nie, tu sobie absolutnie żartuję. Te akurat skalary mi się podobają, ale, ale akurat ten koi najbardziej jest w tej chwili widoczny z racji swoich kolorów. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mi się ryby przede wszystkim podobały. One urosną i będą e, trochę inaczej jeszcze wyglądały, więc mam nadzieję, że dużo ładniej i dużo bardziej będą widoczne, jak podrosną. E, co jeszcze w tym baniaku się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Wylądował skimmer na jakiś czas, ponieważ chciałem się pozbyć resztek rzęsy. Tak jest! Wreszcie udało mi się pozbyć praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach rzęsy. Wreszcie tafla jest czysta, piękna, ładna i wspaniała. Nie mogłem się tego dziadostwa pozbyć z racji tego, że dużo roślin wystawało ponad powierzchnię, plus te korzenie, a teraz praktycznie do tafli mam dostęp bezproblemowy i wreszcie mogłem się tej rzęsy pozbyć. No i jest spokój. I to mi się bardzo podoba. Myślę, że tutaj trafią jeszcze z czasem jakieś rośliny pływające, ale to będzie najprawdopodobniej pistia lub limnobium. Może jeszcze ewentualnie na coś innego się skuszę, ale, ale głównie stawiam na te dwie. Zwłaszcza, że pistię mam u siebie w domu, więc pewnie tutaj wyląduje. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Przede wszystkim o to, żebyście pytali i opowiedzieli mi, co sądzicie o tej wersji aranżacji w moim akwarium, jak to według Was wygląda. Ten brzęczyk, który widzicie tutaj, bulbulator, który jest po lewej stronie, on z tego zbiornika wylatuje już niedługo. On tutaj był głównie na okres leczenia, które się niedawno zakończyło. Były tutaj dwie bardzo duże podmiany, plus kawał czasu pracował filterek z węglem aktywnym, zeolitem i purigenem w środku i, i mam nadzieję, że akwarium woda jest czysta wystarczająco, więc bulbulator wyląduje spokojnie znowu z powrotem w beczce, gdzie jego miejsce. A tutaj jest i tak wystarczający w tej chwili ruch tafli wody, żeby obecnie to wystarczało. Możliwe, że wyląduje tutaj w wakacje, kiedy temperatury się podnoszą powyżej trzydziestu stopni i lepszy, lepiej, żeby ta woda była zdecydowanie natleniona.
E, Kwestię baniaka myślę, że mamy załatwioną. Chciałem Wam jeszcze ostatnią rzecz powiedzieć. To jest kwestia lampy, która wisi nad trzysetką. Jak pamiętacie, to jest tak, albo i nie pamiętacie, to jest lampa od Emi L E D i niestety zaczyna szwankować. Część, część diod w niej się przepaliło. Lampę mam już kilka lat. Ile dokładnie już nie pamiętam, trzeba by zajrzeć do starych filmów, kiedy u mnie wylądowała. Niestety dwanaście albo piętnaście diod, bo tam są po trzy w sekcjach, e, z, niestety się przepaliło. E, przypomnę, że tu są diody sześć i pół, osiem i pół i full spectrum, ale te full spectrum te stare, czyli taki różowo-fioletowawy odcień i to nie jest nic specjalnego. Więc zastanawiam się powoli, a właściwie coraz szybciej nad kupnem nowej lampy, więc jeżeli macie jakieś sugestie, porady, e, chcielibyście mi doradzić, czy jakiegoś znacie, znacie dobrego producenta, to jak najbardziej czekam na coś, co będę mógł w tym zbiorniczku przetestować. Wreszcie zbiorniczek mi się zaczyna podobać, wreszcie chciałbym mieć do niego jakąś nową, fajną lampkę, która mi to fajnie oświeci e, i jakiegoś szału tu oczywiście nie potrzebuję z racji tego na to, co tu rośnie w, w, na dole, więc nie musi być tutaj od razu, nie wiem, trzysta czy pięćset watów. Fajnie, żeby to po prostu dawało fajne refleksje albo coś w tym stylu. Ładnie, ładnie, żeby było oświetlone. To mniej więcej, kochani, tyle na dzisiaj. Ja oczywiście czekam jak zwykle na wasze opinie, komentarze. Odezwijcie się pod filmem. Wszystkiego dobrego dla was życzę. To, to tyle na dzisiaj. To cześć.